Aktualnie znajdujemy się w Lizbonie, w dzielnicy Belém. Za mną znajduje się Torre de Belém. Jest to wieża strażnicza, wieża wartownicza, która miała pierwotne zadanie strzeżenia wejścia do portu na rzece Tag. Została ona budowana w stylu manuelińskim, czyli stylu bardzo charakterystycznym dla, tutaj dla Lizbony, dla Portugalii. Budowana była w latach tysiąc pięćset piętnaście do tysiąc pięćset dwadzieścia na polecenie króla tutaj panującego Manuela pierwszego Szczęśliwego. Wieża ta pierwotnie znajdowała się pośrodku rzeki Tag, natomiast na skutek trzęsienia ziemi, które miało miejsce w osiemnastym wieku, rzeka ta zmieniła koryto. Wieży, wieża ta strażnicza już nie stoi pośrodku rzeki, a została przeniesiona na jej brzeg. Obecnie nie jest nawet cała otoczona wodą, bardziej znajduje się, można powiedzieć, nawet stricte na brzegu. Ciekawostką jest, że w latach tysiąc pięćset osiemdziesiąt do tysiąc sześćset czterdzieści znajdowało się tutaj więzienie, z czego w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim był tutaj więziony Polak, twórca Legionów y, Polskich w Portugalii, y, Józef Bem. Z ciekawostek jeszcze warto dodać, że y, twierdza ta, warownia została wpisana na listę UNESCO w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim, natomiast w roku dwa tysiące siódmym została okrzyknięta jedne, jednym z siedmiu cudów świata portugalskiego, jednym z siedmiu cudów Portugalii. Przejdziemy jeszcze kawałeczek, żebym mógł wam pokazać od innej strony tą wieżę. Za mną znajduje się to, co widzicie, to już jest Ocean Atlantycki. Mogę jeszcze nawiązać krótko do pogody, ponieważ jest tutaj dosyć ciepło jak na styczeń, zupełnie, przepraszam, na luty, zupełnie inaczej niż w Polsce. U nas w Polsce jest, jak patrzyłem na pogodę, teraz około dziesięć do dwunastu stopni, natomiast tutaj około szesnastu. Te powietrze morskie również robi swoje, jest takie ciepłe powietrze, taka przyjemna bryza tutaj występuje.
Także zim tutaj na pewno nie ma jakichś srogich, co zresztą widać po roślinności. Występuje tutaj wiele palm, czy wiele roślinności ciepłolubne, jakieś bambusy, nie bambusy. Także naprawdę jest tutaj bardzo przyjemnie. Lata również w Lizbonie są e, bardzo łagodne. Analizując pogodę z poprzednich lat, mogę nawet powiedzieć, że w Polsce mamy cieplejsze lata, aniżeli te panujące tutaj. Także ten klimat oceaniczny robi naprawdę swoje. E, tak wygląda twierdza z innej perspektywy. No widać ten charakterystyczny styl na pierwszy rzut oka, manueliński. Połączenie, e, połączenie gotyku i renesansu.